O.
No way.
Hej.
Wow, to C I się spawnują teraz od początku?
To możemy się teamować.
Nie wiem. A nie musi być.
Bo ja nie jestem, a wiem, że któryś z was jest.
Bexi jest.
Więc teraz pytanie, chcecie się teamować?
Bexi jest. Halo?
Czekaj, ale nie na radiu. Nie na radiu. Musimy Dawida dojechać.
Dobra.
To możemy się teamować.
Dobra, dobra, dobra.
Bo on chce się przyjaźnić, a my się nie przyjaźnimy.
No my jesteśmy nieprzyjaciele, dobra, racja, racja. E, my jesteśmy przyjaciele, co nie, Dawid?
No. Tak.
No, to dobra, to się kolegujemy w sumie, możemy się kolegować.
Dawid! Dawid, ale musisz dać bratu grać.
Uważaj.
Musisz dać bratu grać, bo fajny był, lepiej grał od ciebie.
Kto?
No twój brat.
To siostra była.
A, no to siostra. Jeden chuj.
Co, taki niski głos ma?
Tam był plaga była. Tam był plaga, wiesz?
<laughs> Była.
No plaga. No nie strzelaj, nie strzelaj we mnie, no.
<gasps> Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
Weksy. Dawid bez kitu wychodź we mnie, no.
Ciekawe, kto z was wygra. Chciałem zobaczyć, kto wygra. Ej, tam jest ciało w środku Dawida. W, w środku jest ciało Dawida. Dam ci i mnie oszczędzisz, błagam.
Kto wygra, tak, fajnie sandwich, kto wygra?
Błagam. Nie. <laughs> Jednak przeżył.
Ty zdrajco mały. Nie, no jeszcze ciebie brakowało.
O, hej. Jednak Dawid przeżył.
Ejka. No przeżył, tak. Dawid, Dawid nie żyje, po czym wybiega.
<laughs>
To zajebiście, że zginął.
No pobiliśmy go.
Gonię Dawida.
A ja nawet nie byłem szpiegiem. Ale ciekawiło mnie, kto wygra, Vexi czy Dawid. O, tarcza.
Kurde no.
Tarcza. Nie idź tak szybko, bo tarczy nie dostanę.
Wow, skoczył w Teslę.
Wow.
Zmieniam go. <laughs> Nie musisz po nim skakać. On już nie żyje.
O, tak
Sandwich, a ty jesteś
No wiem.
mam.
No ja żarty takie, no.
O wow, <laughs> zginął znowu, no.
<laughs> Znowu wpadł w Teslę.
Oła. No, zrespił się w Tesli.
<laughs> Hej, przed nami jest, przed nami jest.
Zdążył powiedzieć trzy słowa i umarł.
<laughs> Dobra, ja idę na ten przód A.
Aj, zamknęli mnie żarówką.
O, był zdrajcą.
Eee. Okej.
To nie jest zdrajca.
No to moglibyśmy współpracować, żeby wybić resztę ochroniarzy.
A po co?
No bo jest tylko jednym targetem.
Boż, ja myślałem, że ty jesteś kilometr dalej, nie? Takie głupie przybliżenie miałem tym celownikiem.
No bo jestem szybki.
Lol.
A ten celownik jest taki dziwny.
Ale...
<laughs> A powiedzieć coś śmiesznego Vexi? Dawid się odrodził w Tesli.
No.
Nie, no dobrze
O, siema.
No bo zginął na Tesli i go odrodziłem i zginął znowu na Tesli.
mówię w Tesli.
Krąg życia.
O, są w pomieszczeniu ochrony, w tym w
Chodźcie tutaj.
Aha, dobra, rozumiem.
heavy.
Zaraz zapytamy się Quicka o jego opinię na ten temat.
Dobra, jedę już do lighta. Zabijcie tam ich.
Ej, Vexi, masz yy, psychę spaść tutaj.
No ale oni są w pomieszczeniu na kartę.
No ale...
Ej, Vexi, masz psychę wejść na
Okej, dobra, skaczę.
Ile dwójka?
silosa?
<laughs>
A?
Ej, wejdź na silosa, Vexi.
Skaczę.
To zajebiście.
Dobra, nie hałasuj.
Dobra, sobie po lajcie pochodzę.
Co?
On nie wyjdzie.
Nie hałasuj, może w końcu wyjdzie.
<laughs> Lol. Dobra, czekaj chwilę.
Bawcie się tutaj jak chcecie.
Oho.
Tam.
No dobra.
Ja z Imirem jestem w środku.
Co tam, sandwich?
No to zabij go.
Jak to zabawa? Ja sobie pojem. Na spokojnie.
No zabij.
Mamy czas. Ja mogę tu
Dziabnij go
Dwa targety
posiedzieć.
chociaż.
zostaną.
Szurajcie sobie, szurajcie sobie.
Dziabnij go chociaż. Weź go raz dziabnij przynajmniej sandwich.
<laughs> Nie no, sandwich, przykro mi. No
Otwórzcie mi!
Bo on cukierki zjadł.
wkopałeś się, kurczę. Szkoda, że Giben otworzy, to byśmy mieli dwóch.
Raz go dziabnij.
O.
No, wkopałeś się.
Żebym miał...
<laughs> Poczekamy sobie, mamy dokładnie
Więc jest sto dwanaście nawet jest,
Otwórzcie mi!
cztery, piętnaście minut trzydzieści sekund razem, dopóki się nie otworzy.
jest czysto.
No, możemy sobie posiedzieć na spokojnie. <laughs> Poczekaj, mam radio, kurczę, możemy pogadać, chodź.
Chyba nikogo w lajcie już nie ma.
Halo?
A.
Halo, halo, ktoś jest na radio?
Tak to wygląda przynajmniej.
Chodzę po entrance'ie, ale też nikogo nie widzę.
A może...
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Niewa- nieważne.
Mamy problem, nikogo nie ma na radio, więc będzie szurał S C P.
Strasznie mało osób.
Eee, ale ty z tą łapą to kurde wiesz, możesz sobie tam...
No trudno, ale otworzę ci się.
No ale on tam będzie siedział do końca gry.
Każdy nie ma nikogo do pogadania,
O, mam przy
E, jak będzie ostatni, to go zabiję, dobra?
powinien być ktoś tu do pogadania, no.
entrance za mnie.
Czemu nikogo nie ma do pogadania? Czemu zombiaki nie mogą gadać? Jakby mogły gadać, pyk, pyk, pykaj sobie, kurczę, ja sobie posiedzę, mój ulubiony gameplay.
Ja się
No.
On ci nie otworzy nawet, bo karta jest na zewnątrz.
zgadzam z Imirem.
Dobra, mam latarkę, powinien zginąć.
Nie, no on ma kartę.
Giń.
Nie wydaje mi się.
Giń. Giń. Nie lubisz światła.
Powiedz mu, żeby pod drzwi podszedł.
Zombiaki nie lubią światła, przecież to
Qwick jest chyba na coli, bo
Wiesz, jak się tak ust
powszechna wiedza.
napierdala.
ustawił.
No.
Ja mam ogólnie deka w tym, w entrance'ie, tylko problem, że go nie dogonię, bo ma kole.
Ale F cztery to będzie śmiesznie. No, czemu nie? Tak, kiwasz głową. Dużo gadają?
A tego nie możesz wskrzesić?
Co?
Dużo gadają na tym, na twoim voice
Bo w sumie
Nie
czacie?
ideał zrobił.
mogę.
A i wyszedł gate'em B, no i już chuj.
Powiedz im, żeby się odpierdzielili ode
Daj
Ale kto?
mnie.
tarczę.
Bo jak nie, to cię nie wypuszczę.
Dek, nie wiem kto, Qwick chyba?
To ja tu mam władzę, przejąłem władzę i to
Okej.
Daj Erkę.
bez broni, kurwa.
Baby.
Co tam?
O, mam tego jeszcze, naukowca w
Tarczę daj.
Uuu, a dobrze, no fajnie, ja się cieszę.
entrance'ie.
Szkoda, że nie mam cukierka wybuchowego, ale chyba plugin nie działa.
Sandwich, dostajesz tarczę?
Nie pykaj mi tu, bo ci nie otworzę, no. No nie ma, kurczę, ja przejmuję władzę.
O, daj mi tarczy. On świeci na mnie latarką.
Będziemy czekać do respa.
Hmm.
Zostało, no nie, już chyba jest resp. Wydaje mi się, niestety chaosy się zrespiły. Na moje nieszczęście.
Nie.
Chyba że jeszcze się nie zrespiły.
Nie ma, nie ma racji.
Nie no, wątpię. Zrespiły się na pewno.
No, strasznie długo resp.
Zobaczymy na radiu. O!
O.
No.
No jednak M T F. Dobra, no to spoko.
Nie mówcie im, że ja jestem w armory.
To ja mam ratunek.
Dobra, weź go tam walnij.
A wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że nawet mnie nie zabijesz, bo mam leki.
Weź go walnij, no.
Znaczy, możesz mnie zabić teraz, ale,
No
Żeby podszedł
Walnij
ale
ale kto mnie
go.
sobie ucieknę, jak otworzę te
uwolni?
Ej,
drzwi.
No,
To jest
ej.
w sensie
najśmieszniejsze w tym wszystkim.
Jak on podejdzie pod drzwi,
on...
No.
No właśnie, no jak on podejdzie pod drzwi, to ja go złapię przez drzwi.
to ej, go może
I wtedy na pewno otworzy, żeby
No.
Dobra.
próbować chociaż uciec.
To zabawmy się, jak to się nazywa?
Tak to zostanie w środku.
Kurczę, zapomniałem słowa, ale wiesz, jak przykładasz tak latarkę po ciemku i opowiadasz takie
Czekaj, to, to co da niby to, że go capnę?
Zrób tak, żeby pod drzwi podszedł.
straszne historie i robisz te takie, takie różne, wiesz, jakieś takie króliczki i tak dalej na suficie, to się zabawimy, czekaj.
Dobra.
Albo go zabij, jak podejdzie, bo nie wiem, czy A B dziabniesz go.
To weź, weź stań, poczekaj, czy latarka działa jak wyrzucenie? Nie działa, szkoda.
Próbuję dziabnąć.
To weź stań tu na górze i porób jakieś wzorki, co? No dawaj. No, poczekaj, poczekaj.
Weź go tam bij, no.
No. A,
No bij go
Bo jakbyś się
tylko twój
tam.
jego ragdoll przewrócił na drzwi, to wtedy możesz Imira zmienić.
łeb się cieniuje. O nie, czekaj, łapy. Dobra, łapy się też cieniują. Ty widzisz te cienie? Pewnie nie. Weź się popatrz, widzisz te... Nie, nie widzisz. Szkoda. Co mówisz, Dawid?
Dawaj, dawaj.
Pomóżcie mi!
Co? A on nie chce iść obok drzwi.
Pomóż mi! Ja tu ciągle siedzę z zombiakiem.
No to bij go tam, no.
Uderzyłem go, patrz, będzie piszczał. A jednak nie.
Właśnie nie piszczy.
A, dobra, a ja...
Dobra, bij go dalej, no.
Dobra, tylko problem jest taki, że ja siedzę z zombiakiem, więc i tak nie wyjdę, a przede mną są zombiaki.
To fajną zabawę macie tam z Imirem.
Kurde.
No.
No bij go dalej.
Był przez chwilę przy drzwiach. No
Nara.
Dawaj.
chwila, no bo on jest daleko przy
Bigo!
Ty robisz sandwich, nie współpracujemy?
drzwiach.
Się porespili, chyba będą wchodzić zaraz z lighta do heavy.
Myślałem, że współpracujemy. Bym cię wypuścił, no. No. Czemu mnie bijesz? Przeproś, przeproś.
Dawaj, bij go.
Dwa razy sko- skoczysz, to przeprosisz.
Bigo! Nie przepraszaj!
No nie przepraszaj, bij go,
No, jeszcze raz.
Raz skoczyłem tylko.
no. No to bij go, a nie przepraszaj.
Przeproś. Przeproś! Przeproś.
Od pomocy, on jest
Mam ten
Bo cię
psychopatą.
tego.
latarką w łeb walnę.
No to bij go.
Trzy,
Już są
Po to masz
dwa,
zakręci.
rączki.
jeden.
<laughs> Urzucił we mnie latarką.
Walnąłem cię latarką w łeb.
No dawaj, no bij go, no.
Dawaj go!
No ale co to da, no, no dobra.
Eee! Co ty, co ty robisz? Czemu mnie zabijasz?
No może tego zmienię.
Czemu mnie zabijasz? Czemu mnie zabijasz? Nie otworzę ci. Nie otworzę ci.
<laughs>
I tak M T F już to idą.
Nie otworzę ci. Będziesz tu siedział.
Zabij go!
No, trzeba było nie, nie próbować nas zabić.
Niech przy, niech bliżej drzwi, bliżej drzwi, chodź, chodź Imir, chodź Imir, jesteśmy kumple.
Okej, mam dwóch M T F-ów zabitych.
No dobrze, jeszcze jest jeden.
Nie, nie, nie otworzę dalej. Powiem, że mnie zabijesz. Poczekamy.
No dobra, ja go nie złapię.
Nie, bo chodzą zombiaki niestety. Tak to bym nawet, nawet otworzył.
Ja go złapię, już go złapałem. Raz go złapałem, ale chyba się wyleczy.
<laughs> M T F go zabił. M T F zabił Imira naukowca.
Aj.
<laughs>
O wow.
Uciekł, uciekł mi Dawid do gate'a B, ale raz go dziabnąłem, nie wiem, powinien zginąć chyba. Nie wiem, czy adrenalina i apteczka go wyleczą wystarczająco.
O Jezu. Ej, gdybyście to widzieli. Wszedł M T F i zabił właśnie Imira.
Ja widziałem G B N-a, jak uciekał stamtąd. Widziałem G B N-a, jak uciekał stamtąd.
Żyje, ale Imir nie żyje.
Ja pierdzielę.
Otworzyłem i zombiak stał na tam podejście, czy jak to tam
Tam jest, tam jest, no.
Czy Imir w końcu zginął?
chcesz nazwać. Ja chciałem zombiaka
Cze, ja skaczę do niego.
Tak, tak. I, i sandwich wyszedł stamtąd.
zabić i odstrzeliłem Imirowi jednego headshota, dosłownie on umarł.
Cze, bo ja się śmieję, bo Given zabił Imira.
Eee,
Tak, uciekł.
A. Gdzie jest? Gdzie jest?
Poszedł
Uciekł do
Do light, do
windami do góry.
lighta, w lighcie.
lighta.
O kurde, do lighta.
No. No. Ja tam nie idę.
<laughs> Czemu on go zabił?
<laughs>
Ja nie mogę z tego.
Może zdrajcę.
Może.
Tak, M F O zabił naukowca i...
Chyba nie. Chyba nie jest zdrajcą.
Nie, no przecież Vexi był zdrajcą.
Ja byłem? A, byłem.
No nie mogę z tego, no nie mogę.
Ta. Idź do lighta.
<laughs>
O, zombiak się wywalił na tęskni. No
Oj, no
No,
wow.
to Dawid.
mówiliśmy ci o tym.
Racja. A ja zapomniałem o tym.
Dobra, zostawię mm, go na windach.
O kurde, to jest chyba najlepszy moment, jaki widziałem w grze całej.
O, mam kapitana, o nie, najgorzej.
Gdzie jest?
W heavy, przy tym laboratorium pieska. No, zabiłem go.
O, super.
Czyli G B N, który jest w lajcie został. Albo już wyszedł, nie wiadomo.
Szukam go, ja nigdzie go nie widzę.
A on nie był kapitanem?
Eee, nie wiem.
Co jeszcze raz?
Chyba nie.
Przecież to G B N chyba był kapitanem. A nie, kapitanem był Dawid.
<laughs>
Eee...
To Dawid miał loła, bo ja go dotknąłem.
No G B N by się nie dał zabić. G B N jest nieśmiertelny.
Dobra, no to ja w takim razie czekam przy elewatorach B.
To my przy...
No ja też, ja przy A stoję.
A.
No i dobra, czekamy.
Kiedyś wyjdzie. Chyba.
No musi.
No kiedyś na pewno.
O, jedzie B, jedzie B, jedzie B.
To jedzie B.
Ale im teraz pranka zrobię.
Eee, gdzie jest B?
A nie wiem. E, przy serwerowni.
O, to jesteśmy, no.
Dobra, idziemy.
Dawajcie, dawajcie. A, to sandwich!
Okej.
Ja pierdolę!
Wow, a troll najgorszy.
Sandwich się w ogóle nie odzywa, wow!
A ja tam
Wow.
Ale
O Jezu.
pilnowałem tego A i pewnie teraz wyjechał tym A, jak znam życie.
strollował!
Nie, w sensie ja nie wiem, no, nie widziałem go nigdzie. A byłem, chodziłem dookoła.
Wow, ale strollował.
Sandwich.
Dobra.
Kurde, jak nas teraz się szło teraz.
O, słyszałem, a?
Fajna runda.
Idzie, idzie!
Mi się podoba.
Teraz A.
Ja nie mogę.
Idzie do serwerowni.
Nie wiem, jak tam się idzie.
Idzie w stronę
Dobra, jestem w serwerowni.
Też nie wiem.
serwerowni. W stronę w sensie, no. O, idzie do serwerowni, jest serwer...
To weźmy, nie róbmy kroków. Nie róbmy kroków.
prawie na wejściu. Idzie do ciebie.
Dobra, mam go. Bij go tam.
No, walnąłem go.
Dobrze. Ale
O ja.
To, to za Imira.
weszli C I. Wow.
O wow.
No. Najgorzej.
Ta runda nigdy się nie skończy.
No.
Nie, nie musi kończyć, zarąbista runda.
A macie tarczę.
Mmm, tarcza. Ja wiem, ja tam wchodzę na spektatora, pierwsze co słyszę. Ej, no jakby co, ja nie jestem szpiegiem. Nie, no ja też nie jestem szpiegiem. No, no on jest szpiegiem.
Ej, G B N, ale to z Imirem, to było piękne, to ja byłem tym zombiakiem.
O, mam ich na entrance'ie.
No bo kurde, ile ty mu H P zostawiłeś, że ja, patrz, zacznijmy od tego, że jest holendarnie niski friendly fire, co nie?
Co ty sobie myślałeś?
Więc jakim cudem ja go zabiłem jednym headshotem jak jego kolega z drużyny?
Czemu ty
No bo sandwich
Nie.
strzelałeś, jak wbiłeś?
dobił.
Wiedziałeś, że on tam jest.
Dobił go na prawie zero.
No ale, no bo wszedłem.
No bo on miał zero od sandwicha, no.
No bo ja wszedłem, zobaczyłem, kto tam jest, zobaczyłem Imira, zobaczyłem sandwicha, wycelowałem w sandwicha, kliknąłem lewy i Imir wbiegł mi wtedy pod tego, pod broń.
Pomóż. Na razie pomóż S C P K.
Czemu mi zamknąłeś te drzwi?
A gdzie oni są? Gdzie oni są?
W
No oni gate'em
W
tego w entrance'ie, w
B wchodzili do placówki.
entrance.
entrance'ie.
O kurde.
No w entrance'ie, poszukajmy ich, a nie wychodzimy na outside.
Nie no, można tego, Warheada.
<laughs> Słychać ich?
Chodźcie.
Słyszę ich.
Plaga, daj ten.
Ale nie wiem gdzie.
A to nie tu.
A tarczę.
Nie mogę.
A bo to Qwick, dlatego się tak poci.
Lecę po następnych.
Dobrze, bij go, bij go od pleców, bij go od pleców, dobrze.
Ej, ktoś windą jedzie.
Dawaj, klakier.
O nie, jestem zdrajcą.
Ja się z Imirem klepię tutaj niedaleko.
Już nie jesteś zdrajcą, jesteś z nami.
Jestem. Ja jestem zdrajcą, jestem z...
Tam jest Imir.
Biegnę.
A, jest przy gate'cie B i ucieka windą.
On chyba ucieka z placówki.
Aj, aj.
A nie, on do Heavy poszedł.
Nudziarz.
No nie wiem, czy chcę na tam wychodzić.
Lol.
No jeden jest heavy.
Idę po tarczę. Ale chyba nie zdążę.
Ej, przez chwilę byłem na dworze. Gdzie jesteście?
Gonię go.
W Heavy.
Heavy.
Jak on tam wbiegnie? No dobra.
Okej.
No nie.
No dobra, ja mu idę zrobić plecy.
Mniam, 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 mniam.
Dobra. Ja gonię go na afekcie plagi.
No my, ja lecę od drugiego checkpointa, bo będzie musiał się tam kiedyś przyjść.
Serwerowni przebiega.
Pewnie ta.
Hm.
Dobra, słyszę go. Dobra, idę.
Kurde bela, no. Dawaj, łap go. Ale do mnie.
Słyszę, jak strzela.
Dawaj, dawaj.
Mam go! Oj, czekaj. Prze- Przez drzwi mi przebiegł, ale ogółem dostał, dostał.
No wow, ale go masz. <laughs>
<laughs>
A, dobra.
Wow. <laughs> Nie.
Co jest to?
Dobra, muszę sobie zeżreć kogoś.
Skoczył.
<laughs>
O.
To nie wiem, no jedna osoba była na dworze, nie wiem czy więcej.
O, smakuwa, widzę ciało.
Dobra, idę włączyć głowicę.
A, to niezłe ciało. O, checkpoint, checkpoint.
O, mam go, jest, leć.
A nie w entrance?
Jak w lajcie? Przecież lajta nie ma.
Fu, w entrance'ie, poszli windą.
I to ja troluję.
Wlajcie.
W lajcie!
Jechali windą.
Dobra, to my ich tam gonimy, a ja sobie żrę ludzi. Ale klakiera wygięło.
Dobra, jadę już na dół.
Który z was zeżarł
Tam pojechać.
Chodź, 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 bo na
wszystkie
No
początku ja
ciała tutaj?
dobra.
Na górę.
wyszedłem, ja wyszedłem i on znowu będzie myślał, że to ja
Włączyłem głowicę ogólnie.
Jolo, jadę.
wyjdę znowu. Patrz, patrz. Czekaj, nie, nie wychodź. O, nie ma nikt. O, jest.
A wy, wy na powierzchni jesteście, czy gdzie?
Widzieli mnie.
No. Jest jeden tam
I od strony B
Ja idę od
z lewej
idą na A.
gate'a B na niego.
wchodzi.
Jest
A
Nie opłaca się
jeden.
od której strony?
wychodzić.
No, w akcji zrobiłem mu plecy od gate'a B, co to na to?
Chodźcie do, do A.
Ale oni chyba poszli przez B.
Ale chodźcie do A.
Nie, oni przez A poszli.
Nie wiem, już mam myśl.
No widziałem, jak
Jestem ba.
A dasz tarczę.
wjeżdżali windą A.
Dobra.
Masz tarczę.
Gdzie wy go macie na tym dworze?
No ale...
Wy go macie na dworze?
No przy A był.
Ale na dworze czy w środku?
No,
Bo ja
No na dworze.
Na dworze, Na dworze, na dworze, na dworze.
No to ja jestem teraz na dworze, no to dobra.
Poczekaj, eybi.
O, Warhead, tylko że guzik nie zaktywny.
Poczekaj.
O,
Ja myślałem, G B N, że jesteś przede mną, a to, to Vexi.
Macie tarczę.
To i nie idziemy do A?
O, słyszę go.
Mocnego.
Dziękuję.
A gdzie jest A?
Tam.
On jest aktualnie... Ej, dwóch, przy windzie przy A, oni czekają na was.
Przecież chodziłeś tam.
O.
No i dobrze.
Jak, jak pojedziecie windą, to tego, to
Przywitamy się chętnie.
Wystarczy jednego zabić.
No.
No dwóch tam jest.
Wystarczy, że jeden jednemu wejdzie pod celownik.
Dobra, jesteśmy w A.
O, dobra, z tego znaleźli mnie.
No uciekaj.
No nie.
Przeżyj, żyjesz?
O kurde, to jest shotgun, dobra, dobra. I tak, ja uciekam stąd.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
No oni mnie gonią przy tym moście.
Czemu nie strzelają jak gonią? O co chodzi?
No bo strzelają.
Co ty taki dobry?
Dobra, oni się tu nawalają z Logisera, to wy?
Dobra.
Ja idę dołem.
O nie, M T F-y.
O
Ta, no zabiłem
No
kurde.
Kingę właśnie.
wow, i akurat zabiliśmy ten
Najgorzej.
No.
target. O Boż.
Ta.
No to będzie teraz bitka.
Ta runda się nigdy nie skończy.
No.
Ej, no ja miałem mniej życia od ciebie, Vexi.
Ale oni szpiega mają, nie? Oni szpiega mają.
Hejka.
Oni szpiega przecież będą mieli.
A nie, G B N.
No będą mieli. No to trzeba im się wrąbać i śpiech zrobić swoje, no.
Quick!
Nie, no oni wiedzą, że my tu jesteśmy, to ja nie wiem.
Dawaj Quicka.
A, bo tam jeszcze Qwick jest.
No.
Ha.
Ale on się już chyba nie liczy dla nas jako target.
O,
O, szpiegiem był.
A, był M T F-em.
Ale może. W sensie może być zombiaczkiem.
Aj, to czekajcie, może zdążę go wskrzesić.
No to wskrzeszaj go.
Ej, szybko, szybko, speedrun, speedrun, speedrun.
Biegnę. Mogliście poczekać.
Został zjedzony.
Nie, już nie, ale nawet nie zdążyłbyś teraz, bo widziałem, jak daleko byłeś.
Zdążę, właśnie respię.
Co ty gadasz?
No.
Holy shit.
Co widzisz?
Czemu bijecie te ciała?
Eee, tam. Pół zjedzone ciało.
Moglibyście się podzielić.
Ja tak w sumie to gdzie te M T F?
Witaj, Qwick.
Szkoda, że mi się ammo skończyło.
Macie tarczę, chodźcie chłopaki.
Ej, czajcie was, że M T F-y zamiast przyjść do nas, to zjechały
Oni jadą na B.
Ej, ej,
sobie.
Chociaż właśnie Kinga też
Jadą na B,
A, i
jest z nami.
okej.
Kinga.
Jeden, jeden,
He.
<laughs> Zapomniałem, że Kinga wskrzesiłem.
jeden kampi na... <laughs> Jeden
Chodźcie, idziemy armią.
To
kampi na
Ej, nie idź.
ty, to nie dla ciebie, <laughs>
Kto idzie do przodu?
spawnie,
tarcza.
Kto idzie przodem?
a dwóch pojechało w dół.
Cofaj. Cofaj, zombiaczku z przodu.
Nie.
Kto idzie? Chodź, no.
Zabiłem Dawida, nie był szpiegiem.
No chodź.
O.
No nie,
<laughs>
Ale na B
nie daj się łatwo
Spoiler, nie był szpiegiem.
pojechali, na B w dół.
zabić. Dobra.
Ale mam armię małą.
No to jeszcze jak oni mają szpiega, to oni mają jeden na jeden z tym szpiegiem.
Nie no, ogólnie śmieszna sprawa, bo ogólnie jest nas siedmiu, a na serwerze jest ile?
Ej, ktoś zginął.
dziesięć osób?
Ej, ktoś znów
No i, i ich się, ich się,
Ja?
zginął. Oni się sami
trójka się,
O.
wybili.
trójka się zrespiła.
<laughs>
piętnaście S C P-ków było w tej rundzie, jest z dziesięciu.
<laughs>
Jezu.
No i elegancko.
To nieźle.
Przepraszam, klakier.
Ja już ci nigdy
No, ochroniarz.
Limonkowy entrance.
Tak, limonkowy zielony.
O, ale fajne.
O, siema, sandwich jesteś zdrajcą.
Hej. O, ty, ty bardziej.
Nie, to ty. W ogóle sandwich, bo ja już kilka razy, sandwich, bo ja już kilka razy y, pytałem się ciebie o to i
Sandwich, czemu jesteś zdrajcą? To on już
No, no.
nie dostałem odpowiedzi.
strzela?
Czy ty masz dobry mikrofon wybrany?
No, w sensie ja po prostu nie mam mikrofonu swojego, mam w słuchaweczkach.
Okej, dobra, okej. Okay. Tyle, bo...
I nagrywam telefonem dźwięk do filmu.
bo... Okej, okay, bo właśnie, bo właśnie chciałem się upewnić, że po prostu nie rujnujesz sobie nagrania. Jakby co, ja jestem sandwichem, mogę się pełnić.
G B N, ja po prostu jestem underwater, please help me.
Dobra, no ja wyszedłem lewym i biegnę już do lighta. Uważaj na sandwicha. Chyba
Nie.
Ej, plaga chyba idzie w naszą stronę.
że ty jesteś.
Tak, jesteśmy prawy checkpoint, plaga tu jest.
E, chyba go oślepiłem, ale nie wiem.
Dobra.
No chyba go oślepiłem, bo dzi- dziwnie biegnie.
Tarczy nie mam.
O kurczaczki. Kur... Help, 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 help. Masz apteczkę? Bo dednę.
Ta, dam ci zaraz.
Ale, ale, ale... Teraz, zaraz.
No to chodź.
Ale... No, ale nieważne.
Kurde. E, A B, czy ty jesteś zdrajcą? E, no sandwich nie był jakby co.
O, potrzebuję cię do mojego składu, sandwich, niestety.
No, luzik. Pobiję G B N-a, bo powiedział, że jestem zdrajcą.
A, <laughs> A byłeś czy nie?
A do sztarcze... Nie, nie byłem.
Gonię G B N.
Do sztarcze...
Jest przy checkpoincie drugim.
A jak się to cofa?
O, właśnie tu będziecie mieli checkpointa, jak będziecie tą prostą drogą, drogą szli.
E, R. I pamiętaj, jak klikniesz to F, to szybciej biegniesz, w sensie do tej osoby.
G B N.
A jak klikniesz Alt F cztery, to masz takiego dodatkowego boosta.
Tu jest G B N ogólnie.
Takiego czasowego.
Jak co?
Alt F cztery, taki dodatkowy boost.
Aha, do, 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 czekaj, już to klikam, moment.
<laughs> O, idzie tam.
Ty, nie działa.
Ku... No to nieważne, kurczę. No i panie komputerku, porobisz. To jest J B L, prawda?
Tak.
Bo on chodzi po ścianach. On try hard. Tryhard.
Bierz go z drugiej.
Biry. Ale on cofnął się znowu.
Dostał, dostał ode mnie.
Ojeju, a ja jestem ten.
Zabijcie go, dawaj, dawać.
Dobrze. Dobra, poszukać trzeba innych.
I idzie do nas.
Skaczę po nim. Chodź, chodź, chodź. A, jest. O, ale ty w ciemnicy jesteś, ty bokiem go leczysz.
Mm.
Ty tyłem jesteś. O,
E, tego, A B jest zdrajcą C I jakby co.
O.
Czyli jest po naszej stronie.
No, niekoniecznie, bo on jest jedyny.
Wróg naszego wroga jest naszym przyjacielem.
Aż byłem ciekaw, czy Wicher strzeli testem i nas albo zabije.
To by było śmieszne.
Nie.
A w lajcie, w lajcie ktoś jest jeszcze?
Ta, o tak, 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 tam jest A B jako zdrajca, dwóch naukowców i klasa D.
A, no to.
Przynajmniej jak nie żyłem, to tyle osób było.
Luzik.
O, no ulepszarze są, no.
No, no i git, lecimy tam. Gdzie jest lepszara w ogóle Wicher od naszej strony?
Od waszej strony? No, do, dobrze idziecie, kurwa? Nie, w drugą stronę. <laughs> Druga
A można w lewo?
Nie ma co zawracać, już nie ma co zawracać. To powiedz, gdzie musimy iść idąc okay.
cały czas prosto, cały czas prosto. I na lewo W C ki, i na prawo, i dalej prosto.
Okej, czyli cały czas prosto po prostu.
Tutaj W C kami, no.
Mm, no.
I teraz tak, i cały czas prosto. I wtedy na lewo i w prawo.
Dobra.
O kurde.
O, sobie
Kurde, poszli.
O kurde, Bela. A już nie ma G B L. O kurde, uciekaj!
Dobra. Bierzemy.
Dobrze.
O,
Dobra, i tam jest ostatni, tam jest ostatni.
To bierzcie go, ja jem A B go, bo zginę. I daj tarczę, please.
Kurde, on ma kartę.
Otwieram wam, otwieram wam.
Cooldown jest.
Masz tarczę, masz... Dobrze, dobrze, dobrze.
Jeszcze
Nie mogę zamknąć, nie mam tego.
No nie.
Weźcie go zabijcie.
Dostał.
Ja pierdzielę. Idę na Tesę, jak mnie przekonwertujesz.
Tak, expik.
Zrąbanych
No, komputerek, komputerek, nie? To mnie pokonało.
I fajne rundy śmieszne.
niestety.
Mnie
No to serio nie byłeś tym szpiegiem.
Może gdyby nie to, że eybi strzelał do Weksiego przez dwie minuty, to może byśmy coś więcej zrobili.
<laughs> Może i tak.